Powiedziałem upiór z opery i mi się kurwa ten włączył. X-em. X-em. <laughs> No czasami jest za wysoko, no. Bez problemu, nawet bez przewrotu powinien skoczyć. Mamo, patrz, skacze, kurwa.
Rób salto, Kiemon.
Nie wiem. Ale bardzo szybko mi się z tego cybucha wypala.
Aż za szybko?
Aż za.
Za szybko ciągniesz.
Czy... <laughs> Drzwi narządu, no. Nieważne którego, ale...
Kalibruję.
Woda się gotuje.
Kalibracja celownika.
Przyszykujcie się na trudną przeprawę. Łapcie za sprzęt i bądźcie gotowi na kolejne kroki.
Komputer. Kto żre?
Zabezpieczcie i odkodujcie wszelkie sygnalizatory, jakie znajdziecie. Te dane są kluczowe dla operacji. Na 100% czeka was walka z wrogiem, więc uważajcie.
Cel misji jest tam! Ruchy!
Piechota już, z lewej.
Sygnalizator.
Goście się nie respią, stoją, nic nie robią. Co to za typy?
Dam znać, kiedy go zdekodujemy.
O. Gość dopiero się drugi teraz ruszył.
Drugi...
Już, już. Typy stali, jeden stał, drugi zaczął się ruszać.
Kurwa, wziął komputer.
<laughs> Tak, tak. Oczywiście. <laughs> Kto tu rozróbę robi?
Jeden z sojuszników zakończył odszyfrowywanie. Dobra robota.
Dobra, gdzie mamy następny? Kierujmy się do... Gdzie?
Widzę cel.
Drużyna zdobyła sygnalizator. Dobry odbiór. Mamy wyraźny sygnał. Dam znać, kiedy go zdekodujemy.
Typ jest tutaj.
Zmierzać do tego punktu!
Dobra, odbieram falę sygnalizatora. Utrzymajcie go, aż synchronizuję dane. Dobra, odbieram falę sygnalizatora. Utrzymajcie go, aż synchronizuję dane.
A macie dwa, kurwa, dobra, ja idę do Orfiego.
Panie, taki rozpierdol zrobiłem snajperką przed chwilą, że oni tu chyba nie podejdą.
Gdzie ty tam jesteś, kurwa? Jak tam zejść do ciebie? A tutaj jesteś, dobra. Okej, tu się gdzieś tu ustawiam.
Sojusznik skalibrował kolejny sygnalizator.
My też zaraz wyślemy tutaj.
Mamy.
Pięknie. Wszystko powysyłane. Do którego lecimy, dobra. Gdzie my tu jesteśmy?
Sojusznik skalibrował kolejny sygnalizator.
My idziemy tutaj do tego.
Idź po niego.
Idę, idę. Cover me.
I wracaj. Idziemy tam na dół.
Sygnalizator do ukończenia dekodowania. Wasza drużyna ma przewagę. Nacierajcie dalej.
Bierzcie, co zdołacie zabrać!
Tam jednego na 225 metrów wyciągłem.
Ci idą tu pod nami chyba, Urfi. O, dostałem gdzieś tu coś tu napierdalają.
Ej, wyjebał mnie, spierdalaj, spierdalaj. Spierdalaj. Uciekaj, nie deszyfruj, ja się za chwilę na tobie urodzę. Tam gdzie ja byłem.
No, do, ho, ho. No, no, no.
Drużyna zdobyła sygnalizator.
To coś do nas strzela.
Nowy odbiór mamy wyraźny sygnał.
Budynek, budynek, oznaczony snajper.
Jednego mam. Sobie powoli spaceruję.
Są tam jeszcze, są.
Easy. Tam jest drugi komputer.
Sojusznik skalibrował kolejny sygnalizator. Dalej kopać trupy i nie brać jeńców. Jesteście prawie u celu.
Krańców gdzieś.
Są dwa.
Sojusznik ma sygnalizator. Osłaniajcie go, aż urządzenie zsynchronizuje się po tej stronie. Jesteśmy w kontakcie.
Możecie spierdalać, byleby go trzymać do końca. Przez pół minuty. Nie musicie go deszyfrować. Zapierdalaj, zapierdalaj, nie deszyfruj. Schulz. Nie no, bo on niesie drugi. Nie.
O, towarzystwo, towarzystwo, oznaczeni z prawej.
Karabin maszynowy wroga!
Tutaj, bocian.
Zbiórka w tym miejscu!
O, już mi.
Pięknie. Jeszcze dwóch na koniec wyjebałem. <laughs>
Dobra, to była wzorowa robota. Przygotujcie się do nowej misji.
Wzorowa robota.
Bocian, 40.
Potwierdzam ostrzał informacji. Nieźle to załatwiliście.
Ktoś musi być, wiesz, kurwa, dobry, ktoś musi być słaby, tak? Liczy się drużyna, liczy się wygrana.
A, oznaczony cel.
Na kontrę. Nowy cel, wytropić go.
O, mam go, ładnie. Mam go.
Nowy cel o dużym znaczeniu w drodze. Sprzątnąć go.
Z lewej Szulc, towarzystwo mamy.
Nowy cel o dużym znaczeniu w drodze.
Tu przy mnie.
Sprzątnąć go.
Kurwa, gdzie on jest? To tam.
O, już po mnie. Towarzystwo, to jest tam Szulcu gość. Albo i więcej ich jest.
Na dół spierdolił.
Nowy cel, wytropić go. Kluczowy żołnierz wroga w waszym sektorze. Załatwić.
A, jebną mi uła. Aj, aj, aj.
Nowy cel, wytropić go.
Kurwa, musimy kogoś zabić, kurde, bo jest chujnia. Kurwa. Tu jest bliżej, 130 metrów cel.
Zmienić pozycję! Ruchy już!
Nowy cel o dużym znaczeniu w drodze. Sprzątnąć go.
U, ale nas odsadzili, już 11 mają. No może być już kiepsko, widzę.
A masz już jednego?
Nowy cel, wytropić go. Nowy cel o dużym znaczeniu w drodze. Sprzątnąć go.
Uwaga, jeden z członków waszej
Mam,
Ładnie.
drużyny stał się celem wroga.
panowie. Idę do tego domku koło was. No rzuć no, pięknie, bo...
Będziecie w tyle.
No wziął tu, brać go, brać go, kurwa, cała ekipa. O. Oni się strzelają.
Kluczowy żołnierz wroga w waszym sektorze. Załatwić go.
No bo ja tu całą drużynę wycinam, kurwa.
Trafienie potwierdzone.
Uciekaj, uciekaj. Nie, jak ktoś bierze, to nieważne, uciekasz, wycofujesz się do tego, co trzyma.
Kurwa, całą drużynę wyjebałem samemu. Caluśką drużynę wydupcyłem, ej.
Stój, stój, stój. Daj się odrodzić, no bo zginiesz, przyjdą, bo cię widzą.
Mogą was namierzyć, oby tak dalej.
O. No właśnie. Nie wolno tu grać na kile, bo przejebiemy.
Ta, dzięki moim killom, zobacz, już dajemy radę, kurwa.
Mam.
Ściga waszego sojusznika, musicie go chronić.
Ale dostał, kurwa. W rogu tu. Będą punkty razy dwa za chwilę. Czy mamy szansę na przejście? Bo jak tamci dorwą na piątym miejscu, a my stracimy, no to przejebaliśmy.
Ucieka, załatwmy to.
Bierzcie, czego wam trzeba!
O, coś tu jedzie. A to na szulcu, dobra.
Idą, idą, idą. No nie mogę się wychylać, stamtąd szli. Było ich widać czerwonych. No ja ich widziałem na minimapie czerwone. O.
Spoko. Tyle. Jesteśmy. Koniec.
To dobra miejscowa była, żeby to bronić.
Dobra. No bo koleś się tam tak wystawił, patrzy, no głupi, wystawił się przez okno, ale zdążył uciec, nie? Tak kurwa mogłem strzelać, chłopie. Wrócił się, nie? <laughs> Jebmu, bo mania 184 metry. <laughs>
Mhm.
Ale się musiał wkurwić.
Ale się podobało, że tamtą drużynę wyjebałem, kurwa. Goście biegli sznurem jeden za drugim. <laughs> Biegli do budyneczku, dwóch wybiegło, zajebałem ich, trzeci wyszedł, <laughs> kurwa.
A, plastry.
Dobre te akcje są.
Cztery drużyny jest.
Musimy odkryć, co tu się do licha wyprawia.
Ja nie, jak zacząłem snajperką, to nie rezygnuję, nie? Do końca.
Obwód. Obwód kutasa.
No tego najbliżej nikt nie wziął. <laughs>
Kolejny terminal zabezpieczony.
Ej, no co jest? Chłopie, strzelam do niego tyle i ani jedna kulka nie doleciała. No kurde, chore. No wiem, ale ja do niego strzelałem, jak on kurde broił.
Ale go jebnąłem. Nie no, ten DRS jest mistrzostwo. Naprawdę robi robotę. Tu też myślałem, że gość mnie jebnie, a jeszcze jakimś cudem go zajebałem.
Tu gdzie mnie tu będziesz, chłopie, tego w boćka od tyłu zachodził? Dostał kosa. <laughs> A ten normalnie do ciebie strzelać chciał.
Ruszać do tamtego miejsca!
Frajer. Idzie, idzie tu.
Potrzebuję osłony!
Terminal wyłączony. Wrogowie zakłócili nasze połączenie.
Mam jednego z lewej, tam na górze. Ale jestem w dupie, musiałem się trochę zapędzić tutaj.
Wrogowie przejęli jeden z terminali.
No ja nieraz się tak już przejechałem. Kurde.
Przegraliśmy to. <laughs> No bo ja już to widzę.
Panowie tu! <laughs> Uhuhu. Kurwa, ale ich tu łoje. Co tu się dzieje? Granat, granat! Nie, jej, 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 jej. Kurwa mać. <coughs> Lecę z tobą, lecę z tobą.
Trzeba trzymać te punkty.
Zostajecie w tyle.
I tam nam jeden zabrali, no i drugi nam też zabierają.
Zerwano połączenie, zająć się tym.
O. Kurwa. Mi głośno nie mówił. <laughs>
Przejąłem, ale cóż, kurwa, zaraz przejmią to.
Terminal wyłączony. Wrogowie zakłócili nasze połączenie.
No, gdzieś tu ktoś. Obity, obity, obity.
Amunicja! Bierzcie!
Mam go.
Jest, tutaj jest, tutaj jest, tutaj jest.
Muszę przeładować! Osłaniajcie mnie!
Dawaj to zgarniamy.
Wróg właśnie przechwycił terminal.
Ładnie, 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 ładnie. Następny, dobra, dobra.
Amunicja do wzięcia! Tutaj!
Mam, też, ja gram z parciuchem, tak, tak. Oj, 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 dostałem na górze, na górze, na górze. Ale mi jebno poważnie i to dosyć poważnie. Aj, dojechał mnie.
Kurwa mać, no.
Dojechał mnie to, kurde.
Dzieła. Wrogowie przejęli jeden z terminali.
Oj, oj, z dwóch stron. Ła, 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 ła. KTS-em mnie kurwa obijał. Nie puścił.
To jest jeszcze jeden. Kurwa.
Połączenie, zająć się tym.
Pięknie. Pierwsza.
Dobra robota, tak trzymać, to jeszcze nie koniec.
No. Na tyle zjebani, żeby do połowy być drudzy, później kurwa być trzeci, czwarci i na końcu być pierwsi.
<laughs> No, moment, tak jakoś tak się dzieje.
Dzięki temu mam lepszy wgląd w to, co się dzieje.
<laughs>
Chociaż wciąż mamy sporo roboty.
Rodeo.
Rodeo na czołgi, nie.
Okej, uwaga.
Nie mogę snajpera.
Wrogowie rozpoczęli działania. Nie dajcie im zająć terenu.
No, dobra, bierzemy wsparciucha.
Wsiadajcie do pojazdów i ruszajcie do kluczowych stref.
Inżyniera, inżyniera weź po prostu. Inżyniera, inżyniera. Możesz zmienić, przytrzymaj touchpada. To jedź czołgiem.
Kto się najpewniej czuje w czołgu? No, każdy pewnie. Nie, musi być pewny kierowca, kurwa. Czołg z lewej macie. Plecy, macie czołg na plecach.
Wjebał się na jedną?
Mam czołg, pięknie, rozjebany czołg, pięknie, pięknie.
Wyjebali czołg, pięknie.
O to chodzi, Krzysiu.
Ale go wykurwiło tą wieżą. Bociek, ty musisz rzucić te. Amo. Są tu trzech przy mnie.
Kurwa Mazi, zabij mnie.
Pięknie. O kurwa, myślałem, że to zgarnąłeś.
Nie, no nie miałem czym.
O, no, o.
Zabił mnie. Daj się upiór odrodzić, daj się odrodzić.
Wróg na celowniku!
Ajajajajaj, zabiję mnie, no kurwa. On tu jest nade mną. No nade mną jest, no.
Mam go, mam go.
Uważaj, bo oni też mogli minę rozjebać.
Mamy tu transporter!
To są nasze.
Oj, ale mnie ebli, ale mnie ebli. Czołg, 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 czołg.
Pięknie. A z czołgu jak zabijamy, to mamy 3 punkty za zabicie.
Ale już życie mi się kończyło, bo ja dostawałem. Nie, o to chodzi, bo czołg mnie tam, wiesz, nie?
Tam będzie czołg, na dole.
Haratał mnie.
Tam mogą leść.
Siemano, siemano. Idziemy, idziemy.
Ja tu wolę być na tym, na działku u ciebie. Mam.
A gdzie jesteś, potrzebujesz?
Będą podchodzić chyba.
No dawaj, już ci tu daję. Idę tam, za tobą jestem.
Na pewno będą chcieli ten czołg.
Dobierzcie to.
Gościa zabiłem. Jedzie czołg po prawej, po prawej, tam jest czołg.
Dobra, czołg zniszczony. Pięknie.
Spawa cię jeden chyba.
Uła.
No i kurwa jest tam ciągle, no. Strzela przy murku jest, panowie. Kurwa, zawsze ja muszę zginąć, zanim zareagujecie, no. A koło was jest. No wcale to kurwa śmieszne nie jest, no bo to jest olewanie, no. Strzela koś, jeden jest kurwa, we trzech jesteście dookoła i żadnej reakcji.
Typ jest, typ jest, typ z tyłu, typ z tyłu. Ale jączysz, ale jączysz. Ale rację. Oj, tu na mnie typ. Padłem.
Rzucam odłamkowy! Potrzebny medyk!
Dobił mnie, dobił mnie, dobra.
Tu jest gmina. Dobra.
No, zdominowaliśmy ich ładnie tutaj.
Dalej, kopać trupy i nie brać jeńców. Jesteście prawie u celu.
Jedzie, jedzie i czołg. Dawać ich to, kurwa. Pięknie, zniszczony czołg jeden, następny.
Na koniec jeszcze czołg wyjebałem. Jest tutaj na mnie.
Pancer.
Jest tutaj na mnie typ. Dobijemy.
Mam go, mam go. Tego to cię zabił. Gdzie, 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 gdzie?
Gdzie?
Oj, typek tutaj jest. Oznaczony.
Gdzie on jest?
Przód, podwieź, o tu oznaczony, gdzie padłem, nie wiem, czy widzicie.
A to nie zabijesz go? To za tym chyba jest.
Jednego zabiłem, ale był drugi. Jeden leżał, drugi był schowany we wnęce. No i ładnie wygraliśmy. Red Sec wygrany.
Cel zrealizowany. Spakować sprzęt i przygotować się do wycofania.
105 punktów. Kurwa. Zabójstwa strzałem w głowę 15. Zabójstwa karabinem maszynowym 14. Wieloboje 3 upiór. Bociek sygnalizatory.
No ładnie, ładnie ogólnie. Podobnie mieliśmy 26, 10, 25, 11, 25, 10.
Jaką ten ma kurwa...
Pokazaliście, że jesteście najlepsi z najlepszych. Nie zapomnę, czego dokonaliście.
Bocia tylko troszkę odstaje od grupy, ale tak to fajnie.
No bo on jakąś maskę założył, nie ma czym oddychać.